Siemanko, z tej strony Dreddy z tjgt tnę i przedstawię wam kolejny aspekt mechaniczny Dungeons and Dragons. A konkretnie będziemy dzisiaj mówić o multiklasowości i atutach. No bo tak, są tacy, którzy mają bardzo określony koncept postaci. Chcę być silnym człowiekiem, dzierżącym miecz i aż do końca tej kampanii będę robił tylko to. Szedł i siekał mieczem. No i z każdymi poziomami będziesz mógł siec coraz mocniej, częściej i lepiej. Ale pośród nas znajdują się też tacy, którzy lubią mniej typowe połączenia. Można powiedzieć, że komuś umiejętności paladyna nie wystarczają i jego zacięcie aktorskie objawia się w tym, że jeszcze dobrałby parę poziomów barda, no bo to mu pasuje. I właśnie multiklasowość nam na to pozwala. Niemniej jednak jest to opcja, wedle tego co mówi podręcznik gracza, którą musi zaakceptować mistrz podziemi, ale wydaje mi się, że dla większości nie jest to problem. Jak to wygląda w praktyce? Zaczynamy przygodę jako jakaś klasa na poziomie pierwszym. W dowolnym momencie naszej progresji, zamiast wzięcia kolejnego poziomu w wybranej klasie, możemy wybrać jedną z pozostałych dwunastu klas. Jeśli chcemy się zdecydować na ten krok, to są pewne wymagania. Każda klasa, w którą chcielibyśmy zmultiklasować, ma wymagania odnośnie parametrów cech. W przypadku barbarzyńcy jest to siła na poziomie trzynastu, jeśli byłby to zaklinacz, to jest z kolei charyzma na tym samym poziomie. Zawsze jest to wartość trzynaście, choć zdarza się tak jak na przykład w przypadku łowcy, że potrzebujemy dwóch atutów na odpowiednim poziomie. W tym przypadku jest to zręczność i mądrość. Teoretycznie, jeśli ktoś ma takie nietypowe ambicje, to jesteśmy w stanie stworzyć postać, w perspektywie oczywiście grania wielu, wielu poziomów w bardzo długiej kampanii, która będzie miała przynajmniej po jednym poziomie każdej klasy. Nikogo nie oceniam. No i ci, którzy podchodzą do gry bardziej taktycznie, oni widzą kwadraty, mogą już zacierać rączki. No bo tak, barbarzyńca jak nie nosi pancerza, to dodaje sobie budowę i zręczność. A jakbym jeszcze dobrał poziom mnicha, to on dodaje jeszcze mądrość. No niestety, pewne umiejętności w ten sposób się nie łączą i akurat ta do nich należy. Obrona bez pancerza nie jest aż tak dobra, więc musimy się, jeżeli byśmy stworzyli multiklasę barbarzyńcy z mnichem, to musimy zdecydować się na jeden sposób naliczania obrony bez pancerza. Podobną sytuacją jest atak wielokrotny. Jeśli występuje w danej klasie, najczęściej w okolicach piątego poziomu, i zmultiklasujemy w inną klasę i ją też dobijemy do piątego poziomu, Tu nie dostajemy kolejnego multiataku, tylko raz możemy otrzymać atak wielokrotny. Wyjątkiem jest wojownik, który sam z siebie na wyższych poziomach dostaje więcej ataków. To jest jedyny sposób, żeby mieć ich więcej w ten sposób. Ostatnią tego typu umiejętnością jest akt wiary, czyli umiejętność, do której ma dostęp zarówno paladyn, jak i kleryk. W tym przypadku yy, połączenie tych dwóch klas zwiększa nam wachlarz możliwości aktu wiary, a nie możliwości skorzystania z niego. Chyba że wyciśniemy więcej poziomów kleryka, wtedy on pozwala nam użyć tej umiejętności więcej niż raz, ale to już zależy od was. Jeśli spojrzymy na aspekt magiczny, to tu zaczynają się pewne schody. No bo tak, taki mag jest pełnej krwi czarodziejem. On może rzucać poziomy od pierwszego poziomu do dwudziestego, co poziom dostaje tego więcej. Ale jeśli spojrzymy na użytkowników magii, którzy mają tych zaklęć zdecydowanie mniej, powiedzmy o połowę, jak w przypadku paladyna i łowcy, albo jeszcze mniej, czyli taką jedną trzecią w przypadku mistycznego rycerza dla wojownika i mistycznego łotra dla łotra, to wtedy zaczyna nam się to rozwarstwiać. Dlatego na stronie sto sześćdziesiątej piątej w podręczniku gracza znajduje się odpowiednia tabela, która pokazuje nam, ile mamy komórek, komórek czaru na odpowiednim poziomie. Komórki zaklinacza, maga i druida liczymy pełną, czyli każdy poziom w tej klasie liczy się jak pełny poziom czarodzieja. Poziomy, które weźmiemy w klasie paladyna i łowcy, liczą się za pół, a jeśli mówimy o mistycznym łowcy, pół, o mistycznym łotrze i mistycznym rycerzu, te dzielimy na trzy, zaokrąglając w dół. W ten sposób wiemy, na jakim poziomie użytkownika magii jesteśmy i wiemy, ile mamy dostępnych komórek. Wszystko oczywiście musi skomplikować najbardziej mroczna postać, czyli nasz ukochany czarownik, którego komórki działają w kompletnie inny sposób i dlatego musimy je rozpatrywać osobno, poza tabelą na stronie sto sześćdziesiątej piątej. Może pojawić się sytuacja, w której łącząc klasy będziemy mieli komórki czarów wyższe niż poziomy, niż nasza znajomość zaklęć. W tej sytuacji możemy rzucić po prostu zaklęcia, które znamy na wyższej komórce. Nie możemy dobrać zaklęć wyższych niż zna jedna z dwóch bądź więcej klas, które połączyliśmy razem. Z ważniejszych rzeczy, które jeszcze wypadałoby wspomnieć, jest kwestia biegłości. Otóż jeśli chodzi o rzuty obronne, to dostajemy tylko i wyłącznie te dwie biegłości, które dostajemy na pierwszym poziomie klasy, od której zaczniemy. Wybranie kolejnych klas na wyższych poziomach przy łączeniu nie daje nam dodatkowych biegłości. Do, mogłoby to doprowadzić do Śmiesznej sytuacji, w której łącząc zaledwie trzy klasy, nasza postać byłaby biegła w rzutach obronnych wszystkich sześciu, co byłoby dość mocno przesadzone. Dlatego ten aspekt jest zablokowany. Jeśli chodzi o umiejętności, to jest to podobnie. Wybór z pierwszego poziomu definiuje nam ilość biegłości w zdolnościach aż do końca, chyba że progresja w danej klasie bądź to, co daje nam pochodzenie i rasa, to oczywiście rozszerza. Ale w sumie jak połączyłbym mojego maga z wojownikiem, to przecież on może korzystać z większej ilości broni i pancerza. Tak, ponieważ biegłości w pancerzach i broniach działają osobno i są też wymienione w podręczniku z kolei na stronie sto sześćdziesiątej czwartej. Dlatego przykładowo, jeśli byśmy chcieli zmultiklasować w mnicha, to akurat nie dostaniemy dużo, bo dostaniemy bronie proste i miecz krótki. Ale już wybranie paladyna daje nam lekkie, średnie, ciężkie pancerze. Broń prostą, broń żołnierską. Połączenie z magiem przerąbane. Wracając do początku, bo często pojawiają się pewne wątpliwości. Za każdym razem, kiedy nazbieramy odpowiednią ilość doświadczenia, możemy zmultiklasać. To już wspomniałem. Ale co się dzieje w sytuacji? Mam pierwszy poziom jednej klasy, pierwszy poziom drugiej klasy. Wtedy nadal jesteś postacią drugiego poziomu. To ma znaczenie, ponieważ biegłości, a raczej jej wartość, zaczynając od plus dwa, rośnie w miarę poziomu postaci, a nie poziomu w danej klasie. Co jest sprzyjające dla wszelkich postaci, które, wszelkich graczy, którzy zdecydują multiklasować swoje postacie. Jednak co się dzieje w przypadku zbierania doświadczenia? Tu sytuacja jest identyczna. Jesteś postacią drugiego poziomu, więc potrzebujesz tyle samo doświadczenia, ile postać, która jest pełnej krwi wojownikiem, żeby wejść na poziom trzeci. No akurat to jest dziewięćset. Musiałem to powiedzieć. Ostatnim aspektem, który może wprawić w pewne wątpliwości, są kości wytrzymałości. Tu zasada wygląda tak. Klasa, od której zaczynamy na pierwszym poziomie, zawsze wygląda tak, że jej kość wytrzymałości, przyjmijmy, że jest to wojownik, czyli mamy K dziesięć, wartość maksymalna dziesiątka, dodajemy modyfikator z budowy. To już powinniście wiedzieć. Przy następnych poziomach i wtedy mamy jedną kość wytrzymałości K dziesięć. A co jeśli zdecydujemy się następny poziom wziąć w klasie, którą ma inną kość wytrzymałości? Przykładowo takiego maga, który ma kość K sześć. W tym przypadku nasza pula składa się Nasza pula kości wytrzymałości składa się z kilku różnych kości. Jeśli nazbieramy wiele klas, to możemy mieć kości K sześć, osiem, dziesięć i dwanaście. To już zostawiam tylko i wyłącznie decyzji mistrza podziemi i kreatywności gracza, który zdecyduje się połączyć tak nietypowe klasy jak barbarzyńca, mag, wojownik i powiedzmy łotr. Czyli wydaje mi się, że już teraz wiecie wszystko na temat wieloklasowości i jeśli uważacie, że chcecie zbudować postać w ten sposób, że nie jest tylko i wyłącznie wojownikiem, ale ma też sobie w duszy artysty, czy może unikalną żyłkę do magii, albo jej umiłowanie do natury chciałoby znaleźć odzwierciedlenie w umiejętnościach druida, to macie już wszelkie narzędzia, które wam to ułatwią. A, jednak nie. Bo jest jeszcze pewna opcja, która dotyczy tak naprawdę tych postaci, które mogą e, zdecydować się nawet tylko na jedną klasę przez wszystkie dwadzieścia poziomów. Chodzi mi tutaj o atuty. Standardowo, nie mówię tutaj o wojowniku, na czwartym, ósmym, dwunastym i osiemnastym poziomie możemy rozwinąć nasze cechy o dwa punkty. Absolutne podstawy, wiem, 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 oglądaliście poprzednie filmy. Ale jest jeszcze jedna opcja, bo możecie zdecydować, że wasza charyzma na poziomie osiemnaście już wystarczająco działa na to, żeby wszelkie możliwe drzwi otwierały się przed wami na oścież, a ceny w wszelkiej maści kramach i sklepikach są już tak niskie, że nie musicie zwiększać tych cech, możecie wybrać atut. Jak to działa? Atut zawiera opis, który ma, wpływa na mechanikę. Dodaje pewne dodatkowe rzeczy, które możecie zrobić dodatkowo. Biorąc pierwszy z brzegu atut, no wybierzmy może coś krótkiego, atut czujny. Otrzymujecie premię plus pięć do inicjatywy, która działa za każdym razem. Póki jesteście przytomni, nie możecie zostać zaskoczeni, no i wasi przeciwnicy nie otrzymają ułatwienia w testach ataku, gdy was nie widzą. Daje to dodatkowe możliwości, nie rozwijacie statystyk, ale możecie w ten sposób osiągnąć zdecydowaną inną przewagę na polu bitwy, jak i w sytuacjach zdecydowanie bardziej polegających na odgrywaniu postaci, bo niektóre atuty, takie jak aktor, bardziej kierują się w tą stronę. Jednak byłoby kłamstwem, gdybym powiedział, że wzięcie atutu odcina was od zwiększenia statystyk, ponieważ spora część atutów działa w ten sposób, że zwiększa wybraną cechę o jeden, a i dodatkowo daje jakieś bonusy. Takim Przykładem może być akurat, no, wybierzemy sobie bystry umysł. Zwiększa waszą inteligencję o jeden, a oprócz tego daje takie bajery jak to, że zawsze wiecie, gdzie jest północ, zawsze wiecie, ile godzin pozostało do wschodu słońca. Jesteście w stanie sobie przypomnieć w najmniejszych szczegółach wszystkie rzeczy zobaczone lub usłyszane przez was w ciągu ostatniego miesiąca. To akurat jest atut, który jest idealny dla graczy, którzy nie zawsze słuchają mistrza podziemi i mogą powołać się na atut i poprosić o to, żeby przypomniał imię tej postaci, którą spotkali w tej karczmie tydzień temu. No wiecie, której. Ostatnim aspektem atutów, o którym warto jest wspomnieć, jest to, że niektóre wymagają pewnych rzeczy, żeby móc w ogóle je wybrać. Czasem jest to poziom pewnej cechy, na przykład czatownik wymaga zręczności na poziomie trzynaście lub wyższej, ale są też takie, które wymagają pewnej umiejętności bądź biegłości. Mistrz ciężkiego oręża wymaga biegłości w ciężkim orężu, ale są też takie powiązane z magią, jak na przykład mi- mistyczny strzelec, który wymaga umiejętności rzucania przynajmniej jednego czaru. Logiczne, ale jednak warto o tym wspomnieć. Więc co? Teraz już jesteś uzbrojony we wszelką wiedzę, która jest ci potrzebna, żeby stworzyć twoją postać i to w dowolny sposób, jak ją sobie wymarzysz. Pamiętaj, to jest twoja postać i nawet jeśli pewne rzeczy mechanicznie nie będą dawały ci takich statystyk, takich osiągów, jak będą dawały twoim kolegom i koleżankom z drużyny, to pamiętaj, że cały czas to jest twoja postać i ma ci dawać satysfakcję z odgrywania jej i wykonywania akcji. To by było ode mnie na tyle. Twórzcie postacie, odgrywajcie jak najciekawiej się da i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!